Ilość wydojonego na każdym stanowisku mleka kontrolujemy, odczytując ją na skali zbiornika zwanego rekorderem. Przez specjalny kurek u dołu można pobrać próbkę mleka. Tuż obok zbiornika znajduje się potrójny zawór zaciskowy. Rączka zaworu ma następujące pozycje: dojenia, postoju i mycia, opróżniania zbiornika, pobierania próbek. Po pomiarze mleka opróżniamy rekorder do rurociągu. Po skończonym udoju następuje mycie dojowni. Jest to czynność bardzo ważna nie tylko dla dobrej jakości mleka, lecz i dla bezawaryjnej pracy całego urządzenia. Dojownie wyposażone w rurociąg mleczny myje się za pomocą myjni automatycznej Alba. Konstrukcją przypomina ona domową pralkę automatyczną. Posiada programator i termostat regulujący temperaturę kolejnych kąpieli. Do specjalnych pojemników wsypuje się środki myjące i dezynfekujące. Kubki udojowe rybiej ości łączy się z wtryskiwaczami, a w dojowni przewodowej umieszcza się w specjalnych gniazdach tak zwanej myjni manifold. Teraz można rozpocząć mycie. Przebiega ono w trzech etapach. Wstępne płukanie letnią wodą usuwa resztki mleka. Gorąca, powyżej osiemdziesięciu stopni kąpiel myjąca i dezynfekująca rozpuszcza tłuszcz i białko, niszczy bakterie. Końcowe płukanie letnią wodą usuwa resztki preparatów użytych do mycia.
W niektórych typach dojowni stosuje się myjnię automatyczną W A trzy. Myjnia ta składa się z zawieszonej na uchwycie wanny oraz pompy przeponowo-pneumatycznej. Jedna myjnia przypada na trzy aparaty udojowe. Do króćców pompy podłącza się ich przewody mleczne. Przewody powietrzne trzeba wyłożyć poza krawędź wanny. Konserwacja dojowni nie jest trudna. Polega ona przede wszystkim na okresowym czyszczeniu elementów urządzenia. Najczęściej, bo co tydzień, trzeba ręcznie umyć gumy strzykowe przy pomocy kompletu szczotek. Należy również wyjąć i oczyścić części duowaka, stabilizator i indykator. Trzeba też zdjąć i opróżnić zbiornik wyrównawczy. Raz na miesiąc opróżnia się tłumik agregatu ze zużytego oleju, kontroluje naciąg pasa i dokręca śruby. Sprawdza się uszczelki kurków stanowiskowych, oczyszcza wakuometr i zawory regulacji podciśnienia. Na częściach zaworu zbiera się dużo kurzu i zanieczyszczeń. Brudny zawór powoduje kłopoty z utrzymaniem podciśnienia i nieprawidłową pracę całej dojowni. Rurociąg trzeba przepłukać gorącym, stężonym roztworem myjącym. Tak może wyglądać zaniedbany, niedokładnie myty rekorder. Przy oznakach tworzenia się tak zwanego kamienia mlecznego stosujemy płukanie roztworem kwaśnym. Myjnię odłącza się od sieci, oczyszcza urządzenia sterujące, myje wnętrze zbiornika i usuwa szczotką osad z grzejnika.
Co trzy miesiące czyści się i smaruje pulsatory. Pamiętajmy, bocznych pokryw pulsatora nie wolno zdejmować. Grozi to wycieknięciem cieczy tłumiącej. Raz w roku kontrolujemy tłoki zaworów, wydajność pompy, wskazania wakuometru. Wymieniamy zużyte przewody, uszczelki i komplety gum strzykowych. Pora również na demontaż, czyszczenie i sprawdzanie układu zadawania paszy. Szczegółowe instrukcje fabryczne podają dokładne opisy konserwacji i regulacji tych wszystkich elementów, które mogą być przeglądane i demontowane przez użytkownika. Pewne czynności instalacyjne i regulacyjne są jednak zastrzeżone dla obsługi serwisowej. Są to demontaż i naprawa pompy próżniowej, regulacja urządzenia Duovac, naprawa i konserwacja pompy mlecznej w jednostce końcowej i wszelkie naprawy myjni. Ekipy serwisowe przeprowadzają też okresowe przeglądy techniczne. W okresie pogwarancyjnym raz w roku dokonuje się przeglądu według zakresu czynności przewidzianych dla drugiego przeglądu gwarancyjnego. Podczas przeglądów mechanik serwisu powinien również sprawdzić, czy użytkownik potrafi prawidłowo obsługiwać i konserwować urządzenia. Błędy i zaniedbania w tej mierze są główną przyczyną usterek w pracy dojowni. Pamiętajmy, że tylko sumienne przestrzeganie zasad eksploatacji i konserwacji dojowni zapewnia jej niezawodne działanie.